Dzyń, dzyń. Stanisław Zakrzewski, A B C Młodego Siłacza, strona dwudziesta druga. Mocny krzyż, drugie źródło siły. Nie bez słuszności mówi się o ludziach silnych, że mają mocny krzyż. Ten silny krzyż tworzą przede wszystkim dobrze rozwinięte mięśnie biodrowo-lędźwiowe. Odszukasz je łatwo, jeśli stojąc w rozkroku skłonisz tułów w tył, a dłonie ułożysz płasko na krzyżu. Te pęczniejące pod dłoń wzniesienia to właśnie mięśnie biodrowo-kolcowe. Oto dwa ważne dla ich rozwoju ćwiczenia. Połóż się na brzuchu. Stopy wsparte, ręce założone w tył nad pośladkami, później na karku. Odchylaj tył tułów w tył, po czym wróć do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonaj w dwóch lub nawet trzech seriach po cztery do ośmiu ruchów z przerwami wypoczynkowymi. Gdy ćwiczenie wykonujesz już łatwo, utrudnij je przez położenie ramion na karku. Drugie ćwiczenie: połóż się w poprzek na krześle lub na taborecie, stopy wsparte, tak abyś mógł swobodnie opuścić tułów w dół i głową sięgnąć podłoża, ręce splecione z tyłu. Po głębokim skłonie w dół wznieś energicznie tułów w górę, skłaniając przy tym głowę w tył, abyś spojrzał na sufit lub w niebo. Również i to ćwiczenie wykonuj w dwóch lub trzech seriach po cztery osiem powtórzeń. Dla utrudnienia przy skłonie do tyłu unieś ręce nad głowę lub połóż na karku. Dodaj skręty tułowia i tak dalej. Czyli w skrócie mówiąc, ćwiczenie popularne albo mniej popularne na siłowniach, które zwie się Dzień Dobry. Wersja ze sztangą, a tutaj jest bardzo fajne. Stopy wsparte. Połóż się w poprzek na krześle lub taborecie, czyli zwykłe krzesło, najlepiej taboret, stołek, tak, kładziemy się, górna partia ud brzuchem z przodu właśnie, czyli naszymi klejnotami na stołku, z tyłu osoba, nie wiem, ktoś z rodzeństwa, czy, czy dziewczyna, czy ktoś chwyta nas za kostki i robimy właśnie, opuszczamy i Podnosimy, tylko też nie do przeprostu strasznego, bo to też nie ma sensu, do pozycji równoległej do podłogi. I rzeczywiście to jest w ogóle bardzo, bardzo dobre ćwiczenie, już nie tylko jeśli chodzi o rozwój siły, ale w ogóle dla kręgosłupa. Właśnie w ten sposób też, żeby nie było przeprostu z tyłu, gdzie tułów idzie poza pozycję równoległą do podłogi. To jest bardzo też zdrowotne ćwiczenie, jeżeli ktoś ma problemy z kręgosłupem, tak jak ja, to pomaga wręcz w rehabilitacji i, i naprawdę polecam. Mocny krzyż, drugie źródło siły.